Teraz pokażę, jak zmienić swoje zamówienie lojalnościowe. Wchodzimy na stronę o adresie w w w kropka doterra kropka myvoffice kropka com. MyVOffice to znaczy moja wirtua-, moje wirtualne biuro. I tutaj wpisujemy swój numer członkowski oraz password, czyli hasło. I to jest to hasło, które sobie wybrałeś i zarówno numer członkowski, jak i hasło otrzymałeś w e-mailu w dniu, kiedy otwierałeś konto w doTERRze. I klikamy na Submit. Tutaj z lewej strony znajduje się napis Manage L R P, L R P Orders. I tutaj właśnie trzeba kliknąć. L R P to jest skrót Loyalty Reward Program, czyli program lojalnościowy. Klikamy na to. Ja już tutaj mam otwarty program lojalnościowy. Jeżeli jesteś nowym konsultantem doTERRY, to nie będzie tej tabelki, ale trzeba kliknąć tutaj Create, czyli stwórz L R P, czyli program lojalnościowy. Natomiast jeżeli już masz program lojalnościowy i chciałbyś go zmienić, to klikasz na Edit View i pokazuje Ci się tutaj ten, to zamówienie, które masz obecnie wpisane. Prawdopodobnie było to ostatnie zamówienie, zamówienie, które być może już otrzymałeś, tylko że z datą następnego miesiąca. Czyli jeżeli dokonałeś zamówienie, jak ja tutaj w przypadku dokonałem czternastego czerwca, to następne zamówienie będzie na czternastego lipca. I oczywiście to wszystko można zmienić. I teraz z lewej strony znajdują się trzy linki. Jeden to jest Edit Items, drugie Items, czyli tutaj można pozmieniać, wpisać nowe olejki albo inne produkty doTERRY. Edit Shipping to, to tutaj można wpisać nowe informacje, zmienić informacje związane z wysyłką, czyli na przykład adres albo data wysyłki. I Payment, jeżeli klikniemy na to, to możemy na przykład wpisać numer nowej karty kredytowej albo bankowej. Klikamy na Edit Items. No i teraz możemy tutaj dokonać jakichkolwiek zmian. Upewnij się, że to okienko jest zaznaczone, bo tutaj deklarujesz, że te olejki czy produkty, które otrzymasz, będą używane dla własnych potrzeb, a nie na sprzedaż i wtedy są one trochę tańsze, to znaczy tam jest chyba różnica w podatku.
No i załóżmy, że zamiast melaluki chciałabyś otrzymać lime, czyli limonkę. Zamiast lawendy chcesz otrzymać, no nie, lawendę to trzeba, mięta też. Zamiast elevation, bo już mamy elevation, chcielibyśmy otrzymać, no załóżmy mieszankę Clear Skin i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jest tutaj, jeżeli chciałbyś tutaj zlikwidować któreś tutaj z tych punktów, to po prostu klikasz na Select i wymazujesz tą jedynkę, czy, czy jakikolwiek tam był numer, Select. Jeżeli chcesz zobaczyć, jaka będzie w sumie cena, to klikasz na tutaj Recalculate Order i teraz za chwilkę dowiemy się, jaka będzie w sumie cena i ile punktów, za ile punktów masz dokonane zamówienie. Już nam się tutaj wszystko rozwija. P V, czyli P V, to są właśnie te punkty, które, które są nam potrzebne dla celów, no, zdobywania nowych punktów i także dla celów zarobkowych, dla tych z Was, którzy są tym zainteresowani. W tej chwili mamy tutaj nastawione to zamówienie na sto trzydzieści jeden i pół punkta. Jeżeli nam się tutaj wszystko zgadza, to klikamy na Save Changes, czyli zachowaj zmiany. No i tutaj możemy zobaczyć, sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Mamy tutaj całą kwotę, całą sumę, ile nas to będzie kosztowało. Mamy także datę. Teraz pokażę, jak zmienić datę wysyłki. Klikamy na Edit Shipping. Shipping to znaczy wysyłka. Tutaj możemy także zmienić adres, jeżeli jest to konieczne, ale pokażę, jak zmienić datę. To jest bardzo proste. Tu jest, gdzie jest napisane Change Day, czyli zmień dzień. Klikamy na to i rozwija się, yy, rozwija się kalendarz. No i zmieniamy sobie tutaj na jakąkolwiek datę. Załóżmy, że z czternastego zmieniam na trzynastego. Yy, Klikamy na Save Changes, czyli zachowaj zmiany. I to wszystko. No i na końcu pokażę jeszcze, jak wprowadzić nowy numer karty bankowej, jeżeli jest taka konieczność. Klikamy na Edit Payment i teraz klikamy na Change Credit Card, czyli zmień kartę kredytową. Ja tutaj nie będę tego zmieniał, bo mam wszystko tak jak należy. No w każdym razie tutaj wpisuje się nowy numer karty kredytowej i wszystkie inne informacje. Tam jest taki kod weryfikacyjny, tutaj jest pokazany na obrazku. Miesiąc, kiedy karta zostanie, przestanie być ważna i także rok oraz imię i nazwisko, tak jak jest to napisane na karcie kredytowej. I wtedy kliknąć na Continue i to powinno wystarczyć.